Kiedyś zwana Suwaliadą, teraz Jarmarkiem Kamedulskim. Zapraszam na scenę przedstawicieli, organizatorów i proszę o uroczyste otwarcie Dni Suwałk, Jarmark Kamedulski już za chwileczkę.
Witam Państwa bardzo serdecznie na Dniach Suwałk, Jarmarku Kamedulskim i staje się już taka tradycja, że drugi weekend każdego roku w sierpniu obchodzimy święto naszego, jak niektórzy mówią, pięknego miasta Suwałk.
Wyjątkowe, niesamowite występy zespołów, które prezentują kulturę ludową ze swoimi obrzędami. Będzie można jutro tu zobaczyć. Jeszcze raz gorąco witam i zapraszamy do spędzania wspólnie czasu tutaj w Suwałkach i w naszym mieście. Dziękuję bardzo.
Dni Suwałk uważamy za otwarty.
Dni Suwałk uważamy za otwarte!
Wieczorem poparzymy się kawą. Z Anią Wyszkoni rozsmakujemy się w jej sympatycznych, energetycznych, romantycznych klimatach. Owo, idzie tuło! Pani Marcinowo, idzie tuło!
Bo projekt polsko-białoruski Podróż do Etnobajki to pomysłodawcą baśniowego szlaku Suwalska Izba Rolnicza Turystyczna. Jeśli chodzi o te poszczególne wioski, jak widzicie, jeden wóz przeleciał. Nagabujcie tych, którzy w wozach siedzą i za chwileczkę oni kawałek prezentacji. Uwaga, uwaga, za chwilę przeniesiemy się w miłe dźwięki baśniowej suwalskiej krainy. Suwalszczyzna, kraina jak baśń, pogodne Suwałki, Dni Suwałk, Jarmark Kamedulski.
Marcina Łakoszla, wóz przyjaciół zwierząt.
Dzień dobry, witamy serdecznie na Baśniowym Szlaku Festiwal Bajek i Opowieści. Pewnego razu było sobie czterech braci, którzy mieszkali w chatce, ale nie wiodło im się w życiu. Nie udawała im się praca, ciągle nie mieli pieniędzy, nawet żony żaden, żaden z nich nie umiał sobie znaleźć. W końcu najstarszy z braci powiedział: dosyć tego, trzeba zmienić swój los, trzeba zmienić swoje życie. A żeby zmienić swoje życie, gdy chcemy to zrobić, od czego trzeba zacząć? Wyruszyć w świat, wyruszyć w drogę! I najstarszy z braci wyruszył w drogę, wędrował, wędrował, mijał, mijał now, nową wieś, dotarł gdzieś na nieopodal Sejn. Tam słońce świeciło, było samo południe, bolała go głowa, zmęczony, chociaż był jeszcze dzień, położył się i zasnął. Spał sobie słodko, gdy nagle obudził go głos. No i czego? Czego tu tak leżysz? Otwiera oczy, a tam taki karzeł, krasnal mały, grube nogi, czapeczka, włochaty taki z brodą.
Zagadkę. Więc karzeł powiedział, no dobrze, no to sprawdzimy.
Dlaczego tu leżysz? A brat mówi, szczęścia szukam.
Co to za budowniczy?
Szczęścia szukasz, do roboty byś się wziął, patrzcie go, o dwunastej leży pod drzewem w samo południe i on chciałby szczęście znaleźć, każdy by tak chciał. Ale karzeł mówi, masz szczęście, że mnie znalazłeś, bo ja jestem karłem od złotych interesów, zrobisz świetny interes ze mną. Jaki interes? Będziesz miał tyle złota, ile ważysz, pod warunkiem, że odgadniesz moją zagadkę. A jak nie odgadnę? Jak nie odgadniesz, będziesz u mnie pracował do końca życia za darmo. To wszyscy świetnie rozwiązują zagadki. Brawa, brawa dla pani, która rozwiązała.
Zatrzymać. Może kiedyś wrócisz tu, czas leczy rany. Ktoś otwiera cicho drzwi, karmi złudzeniami. Śpiewaj głośno w urzędach, zamknij oczy na błysk. Mów dziś wszystkim dzień dobry, oddaj wszystko za nic. Moi przyjaciele, mój zespół.
No,
No, no, witajcie, kochani, na naukach przedmałżeńskich.
Tak.
Proszę ba-, pa, pa, a no, przepraszam bardzo. E, e, pani Jadwiga, nasza nowa katechetka.
Dzień dobry.
Siemandero!
No, e, Pani, Pani Jadwigo, proszę bardzo, no, proszę bardzo tutaj do mnie. E, Pani Jadwiga, nasza nowa katechetka, e, a ja jestem... E,
Kto to?
To to jest pedofilżak. Teofil, Teofil! Teofil. Pomyliłam się.
dobrze.
Zasnę. Zasnę.
Dobrze, nic nie szkodzi, Pani Jadwigo. Dobrze, e, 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 po, a możecie kochani się przedstawić?
Teofil.
Powiedzcie mi, jak macie na imię?
Kochanie?
Eliza.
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 Wielkie brawa dla Elizy, wielkie brawa.
Wielkie brawa!
No. To się dzwoni do takiego programu. Nowy ministrant.
Witam cię, dziecko. Jak masz na imię? Tomasz. Tomek. Tomek. Witam cię, Tomku. Nie uciekaj. <laughs> Tomku, czuj się u nas jak u siebie w domu. <laughs>
Gdzie Potęgowa teraz jest to raj. Tam urządzimy wtedy wielki bal. Hej, Potęgowa, hej, Witek i ja, i ci, co zmarli lub co zginą z nami. Bracia, kamraci z drogi pod chmurami, spotka się nas na balu kupa ruda. Ech, jak za długo niebieska tam wzbuda.
Zaśpiewa nam zespół artystyczny Gija.
Stakles trinkėjo, drobės blizgėjo, o mergužėlė gražiai dainavo, o mergužėlė gražiai dainavo. Šilkonytelės, nendrius kietelis, o šaudyklėlė, kaip lydekėlė, o šaudyklėlė, kaip lydekėlė. Staklės trinkėjo, drobės blizgėjo, o mergužėlė gražiai dainavo, o mergužėlė gražiai dainavo. Žagrelė nauja, jauteliai palši, o bernužėlis kaip dobilėlis, o bernužėlis kaip dobilėlis. Žagrė girgždėjo, jaučiai bubėjo, o bernužėlis gražiai dainavo.
Zatańczy dla Państwa zespół seniorów tańców ludowych Wajałne.
Eilė prie eilės. Žvaigždutės. Polka.
E, łowię ryby.
<laughs> A ty co robisz?
Nie.
Chcę większą wędkę. Losowanie zróbcie, no.
No
Tak.
Jesteśmy w ośrodku Maniówka w Nowej Wsi.
Nasze stoisko prezentuje pradziejowe metody życia, można powiedzieć, ponieważ mamy tutaj pre- prezentację pradziejowej kuchni, metody tkactw, tkactwa takie, takiego najbardziej prymitywnego. To urządzenie nazywa się Bardko i jest takim pra, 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 pra dziadkiem krosien, ponieważ działa na takiej samej zasadzie i można utkać na tym na przykład krajkę, którą można się przepasać.
Tak, dzień dobry, Łukasz Skiędziul. E, więc tak, no jesteśmy tutaj taką nieformalną grupą jaćwingów e, i odtwarzamy tutaj kuchnię e, jaćwieską. Dzisiaj tutaj przygotowujemy e, dużą rybę leszcza z naszych miejscowych e, wód, oczywiście wyłącznie z naszymi miejscowymi e, przyprawami e, typu lebioda, e, popularnie zwana e, oregano, majeranek, tymianek, to są zioła, które można znaleźć tutaj na łąkach naszej Suwalszczyzny, mięso, które też jest, też jest w tych przyprawach, zupa, w zupie mamy tam soczewicę, również te przyprawy, o których wcześniej wspomniałem, i jeszcze też tam dorzucimy tego mięsa wcześniej uwędzonego nad ogniem. Obok przygotowujemy napar z lipy i mięty i później odsączony napar połączy, połączymy z jabłkami i zrobimy taki mus z ty, z ty, łącznie z tym wywarem jabłkowym.